Któż jest jak Bóg, ponad wszystko, wzniosły Jego tron. Góry chylą się, oceany drżą, Panu dają hołd. Któż jest jak Bóg, ponad wszystko, wzniosły Jego tron. Góry chylą się, oceany drżą, Panu dają hołd. Chwal Adonai, odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Chwal Adonai, cały Kościół wielbi Cię, z aniołami daje cześć. Chwal Adonai, odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Chwal Adonai, cały Kościół wielbi Cię, z aniołami daje cześć. Któż jest jak Bóg, ponad wszystko On, wzniosły Jego tron. Góry chylą się, oceany drżą, Panu dają hołd. Któż jest jak Bóg, ponad wszystko On, wzniosły Jego tron. Góry chylą się, oceany drżą, Panu dają hołd. Chwal Adonai, odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Chwal Adonai, cały Kościół wielbi Cię, z aniołami daje cześć. Chwal Adonai, odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Chwal Adonai, cały Kościół wielbi Cię, z aniołami daje cześć. Wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe. Wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe.
Wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe. Wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe. Wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe. Wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe. Wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe. Chwal, chwal Adonai. Odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Chwal Adonai. Cały Kościół wielbi Cię, z aniołami daje cześć. Chwal Adonai. Odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Chwal Adonai. Cały Kościół wielbi Cię, z aniołami daje cześć. Któż jest jak Bóg, ponad wszystko On, wzniosły Jego tron. Góry chylą się, oceany drżą, Panu dają hołd. Któż jest jak Bóg, ponad wszystko On, wzniosły Jego tron. Góry chylą się, oceany drżą, Panu dają hołd. Chwal Adonai. Odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Chwal Adonai. Cały Kościół wielbi Cię, z aniołami daje cześć. Chwal Adonai. Odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień.
Chwal Adonai. Cały Kościół wielbi Cię, z aniołami daje cześć. Wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe. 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 Wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe.
Boże, niech rośnie nasza odwaga każdego dnia. My nie będziemy pracować dla pustego worka, dla dziurawego. Niech rośnie nasza odwaga każdego dnia. Odbieramy teren, odbieramy teren, odbieramy teren, Boże. Będziemy zwyciężać każdego dnia. Każdego dnia będziemy podejmować odważne decyzje. Niech płynie życie do nas. Niech płynie życie do nas. Jak Jezusa poznawali po odwadze, niech poznają Jego uczniów po odwadze. My się nie będziemy chować. My będziemy żyć odważnie. Do wolności nas powołał Bóg. Do wolności nas powołał Bóg.
Jezus! Niech padają mury! Jezus! Wzywamy imię Twe. Jezus! Odchodzi wszelki ciężar. Jezus! Niech płynie życie. My podejmujemy decyzję. My podejmujemy decyzję. Nasze życie jest złożone z odważnych decyzji, Boże. Z odważnych decyzji. Jaki Pan, tacy Jego uczniowie. Boże, tam gdzie pójdziemy, powiedzą, Bóg był między nami. Rozpoznają w nas Jezusa. Jaki mistrz, tacy Jego uczniowie.
Wzywamy imię Twe. Wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe. Wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe.
Przeklinamy wszelki strach. My nie będziemy się bać, Boże. Podobni do Ciebie. Odwaga do naszego życia. Odwaga do naszego życia. Jezus.
Wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe. Bóg, który zaopatrzy, jak Twe imię? Wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe. Wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe. Zwycięstwo! Wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe.
Mamy zwycięstwo. Mamy zwycięstwo, bo On poniósł śmierć i przekleństwo.
Wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe. Zmartwychwstanie! Wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe. Jezus!
Naszym dziedzictwem jest zwycięstwo. Naszym dziedzictwem jest odwaga. Naszym dziedzictwem jest wolność. Naszym dziedzictwem jest to, że nie boimy się żyć. Że nie boimy się osądu innych ludzi, ale jesteśmy jak mistrz. Jezus!
Wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe.
Jezus!
Wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe.
Jezus!
Wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe.
Do boju!
Wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe.